Hej, cześć, witajcie, ja jestem tutaj specjalna dziesięć subskrypcji, to jest um, jakby taki, no podziękowanie oczywiście za dziesięć subskrypcji, też są jedenaście, jeszcze raz wam bardzo dziękuję. W tle leci muzyka, mam nadzieję, że mnie nie zagłusza. Bo tam się pytają. Mam nadzieję, że się ci koledzy przywitają. Oczywiście nikt nie zna naszego rozmowy serwer. Um, no i tyle, no. Co, jeszcze raz wam bardzo dziękuję. A to jest taki krótki gameplay. To jest taki krótki gameplay, że się naparzamy normalnie. Um, no i co? No. <clears throat> Fajnie, że się przywitali. Bardzo ich jeszcze raz was pozdrawiam. No i co, no. To jest krótki gameplay. Mam nadzieję, że będzie was jeszcze więcej, więc zostawcie kciuka w górę i zasubskrybujcie ten kanał po więcej. No i zebranie łapki i w ogóle. Mam nadzieję, że dobijemy pod tym specjalnym siedem łapek, bo będę szczęśliwy. Zabiję go z pałki na niby. Ha! O lol. Myślałem. No trudno. W ogóle pokazuje mi minus sto trzydzieści F P S. Pozdrawiam. Jeśli się muzyka już skończy, to chyba będę kończył ten specjal. Taki króciutki, oczywiście będzie druga część. Zabijemy tylko go jeszcze. W ogóle pokażę wam jeszcze mój ekwipunek, może na szybko. I zakończymy ten odcinek. Ja się cofnę do bazy tylko. Czekajcie, w ogóle chyba... Yy...
O! Udało mi się. Więc pokażę wam jeszcze na szybko ekwipunek mój. Włączy się może razem za muzyka, więc nie dziwcie się, czemu tu leży pyro? Lol, dobra, pokażę wam ekwipunek. Ja mam bardzo ogarnięty ekwipunek, bo sobie dzisiaj ogarnąłem specjalnie. Tu mam czapki koskie, które mam, ale nie wiem, co to tu robi, nieważne. Tu mam delfiny jedną, wszystkie tu do delfiny, żetony, skrzynki, e, oczywiście Blue Strager czy coś. Tu mam do medyka wszystkich tych temy, tu do snajpera, tu do pyro, tu do skauta. Mam dwa baby face, to pozdrawiam. Tu mam do Demomana, tu mam do żołnierza, tu mam do inżyniera, tu mam do grubego, a tu mam do spaja. Jeszcze raz was, was bardzo pozdrawiam i e, tego oto panów. Jeszcze raz was bardzo e, serdecznie pozdrawiam i mam nadzieję, że zostaniecie ze mną do końca, do końca e, mojego YouTube'a. Mam nadzieję, że on szybko nie nadejdzie. Bang bang. E, dobra. Więc i tyle. Na razie. Hej!